Zgromadziliśmy się, aby dokonać zanurzenia naszego brata zgodnie ze Słowem Bożym, które mówi: upamiętajcie się, a niechaj się każdy z was da zanurzyć w imię Jezusa Chrystusa na odpuszczenie grzechów waszych, a otrzymacie dar Ducha Świętego. Nasz brat powierzył swoje życie Bogu i Mesjaszowi i chcemy teraz dokonać zanurzenia. Wejdę do wody, pomodlę się, a potem Ciebie poproszę.
Słowo Twoje jest pochodnią nogom mym. Słowo Twoje jest światłością ścieżce mej. Ono wiedzie mnie w świecie mrocznym złym. Słowo Twoje jest pokarmem myśli mej. Jakże mogę ja oczyścić ścieżki me, jeśli będę żyć, jak uczy Słowo Twe.
Święty nasz Boże Jahwe, Ciebie wielbimy, dziękujemy Tobie, że Ty dałeś Twoje słowo, które może zmieniać nasze życie. Dziękujemy Tobie za naszego brata, który powierzył Tobie swoje życie i chce być zanurzony. Prosimy Cię, abyś Ty go błogosławił, prowadził, abyś Ty udzielał mu Twojej łaski. Tobie niech będzie wszelka chwała i cześć. Bracie Jarku, czy wierzysz, że i wyznajesz, że Bóg Jahwe jest jedynym Bogiem? Czy uznajesz Go i Jego przykazania?
Wierzę.
Czy wierzysz, że Bóg Jahwe posłał Mesjasza, aby zmarł za nasze grzechy?
Wierzę.
Na wyznanie Twojej wiary ja zanurzam Cię w imię Jeszuły Mesjasza. Chwała Bogu!
Chwała Bogu!
Chwała Bogu!
Amen. Chwała Bogu.
Alleluja! Niech Bogu będą dzięki. Ojej! Będą dzięki.
Chwała Bogu!
Chwała Panu, bracie Jarku. Proszę bardzo.
By nie grzeszyć znów przed obliczem Twym, chcę wyroki Twe zachować w sercu mym.